Witam Państwa, nazywam się Krzysztof Awiłło, jestem chirurgiem stomatologicznym, chirurgiem szczękowym. W zawodzie pracuję od ponad trzydziestu lat, implantami zajmuję się dwadzieścia lat. Od kilkunastu lat mam ogromny komfort pracować ze znieczuleniem Wand. Dlaczego? Po pierwsze, to co pokazujemy pacjentowi stanowi bardzo ważną część naszej pierwszej wizyty i wejścia w propozycję leczenia. Czy pacjent chce być znieczulany taką strzykawką, czy też takim urządzeniem. Od kiedy stosuję urządzenie Wand, techniki tradycyjne, klasyczne, chirurgiczne znieczulenia e, zarzuciłem. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że jestem zwolennikiem teorii, że należy podać tyle znieczulenia, żeby znieczulić pacjenta, a nie żeby zużyć maksymalnie dużą ilość środka znieczulającego, jakie posiadamy w swojej praktyce. Po drugie, e, jestem każdemu w stanie udowodnić, że jedną ampułką tylko znieczulenia za pomocą Wanda mogę znieczulić do jednego implantu. Po trzecie, stosując to urządzenie, mogę na tyle precyzyjnie wykonać znieczulenie w okolicę implantowaną, również w żuchwie, nie stosując znieczulenia przewodowego. Jestem przeciwnikiem znieczulenia przewodowego w czasie wykonywania implantacji w żuchwie. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że nie mamy wtedy żadnej kontroli nad kanałem nerwu zębodołowego dolnego, a jednocześnie znieczulenie jest absolutnie wystarczające do bezbolesnego przeprowadzenia zabiegu. Dzięki mniejszemu podaniu znieczulenia za pomocą Wanda nie mam zbyt dużego obrzmienia tkanek, co się często zdarza przy dużym zdeponowaniu leku znieczulającego, dzięki czemu ogląd sytuacji przed zabiegiem jest znacznie lepszy. Jeżeli chodzi o zastosowanie Wanda przy zabiegach chirurgicznych w zakresie jamy ustnej, również implantologicznych, stosuję je przy wszystkich rodzajach zabiegów. Dlaczego? Ponieważ już dawno zarzuciłem znieczulenie tradycyjne za pomocą strzykawki bądź karpuli. Tego typu znieczulenie jest absolutnie wystarczające do tego, żeby znieczulić każdy rodzaj zabiegu, jaki wykonujemy w obrębie jamy ustnej w zakresie chirurgii stomatologicznej i implantologii. Główne zalety dla lekarza to, tak jak już powiedziałem wcześniej, doskonały przegląd pola operacyjnego, niewielka dawka znieczulenia, a wiemy, że przy dłużej trwających zabiegach ilość środka znieczulającego ma znaczenie, nie możemy go podawać w nieskończoność i w nieskończonej ilości. Natomiast jeśli chodzi o pacjenta, to przede wszystkim komfort związany z bezbolesnym wkłuciem, wejściem igły do tkanek, a także duży komfort spowodowany nie rozpychaniem tkanek, rozsadzaniem tkanek w czasie podawania środka znieczulającego. Istotne jest również to, że w momencie, kiedy raz wkłuję, W pole znieczulające igłę mogę wymienić karpulę na nową, nie wyjmując z tkanek. Sposób podawania wandem jest na tyle precyzyjny i doskonały, że dzięki temu nie ma efektu rozpychania tkanek. Dlatego też bezpośrednio po znieczuleniu pole operacyjne jest bardzo dobrze widoczne. Jest to szalenie ważne ze względu na to, że nie musimy czekać, aż to znieczulenie zostanie wchłonięte przez tkanki i dopiero wtedy będziemy mogli przystępować do zabiegu. Również gojenie się po zastosowaniu wanda, moim zdaniem, jest też lepsze niż w przypadku tradycyjnego znieczulenia. W przypadku regeneracji tkanek miękkich istotne jest to, że po podaniu wandem znieczulenia anemizacja tkanek jest znacznie mniejsza. Dzięki temu powrót ukrwienia tkanek jest szybszy i na przykład zabiegi z wykorzystaniem przeszczepów tkankowych skutecznie się goją i występuje tutaj znacznie mniej powikłań. Urządzenie Wand umożliwia wykonanie wszystkiego rodzaju znieczuleń. Znieczulenie doozębnowe pojedynczego zęba, znieczulenie nasiękowe oraz znieczulenie przewodowe. Jest to tylko kwestia podania, zastosowania odpowiedniej długości igły.